Dobra, witajcie ponownie w naszej kuchni. Dzisiaj będziemy robić znowu ciasto z takich e, mało ciastowych produktów
Z kartonów, z gąbek i z badyli z dworu.
i z dżdżownic.
I o!
A ja, a ja myślałam, że z drewna.
O! I z drewna. Ale przede wszystkim kartony i badyle z dworu.
To jest ciasto z dżdżownic dla wegan.
Nie.
Jak dla wegan z dżdżownic?
No, takie wiesz. Słuchajcie, nie, dzisiaj przed wami będzie ciasto pomidorowe w wykonaniu chłopaków.
Co? Pomidorowe?
No.
Czemu każesz nam gotować i smażyć i piec w ogóle?
Yy.
No bo przyuczam was.
Ja nie chcę się przyuczać, ja chcę mieć kogoś, kto będzie to robił.
Fuj. Będzie to...
Tak jak robiliśmy ciasto bananowe, tak to ciasto jest dosyć podobne do ciasta bananowego, natomiast zrobimy je z pomidorów. Mogę?
Jak się pokrywy nie da, to nie działa Thermomix.
Tak, tak, żebyś sobie nie wsadził ręki.
Czyli, czyli nie można tak wsadzić.
Nie.
<laughs> Kto widział film Goonies, ten kojarzy na pewno tę scenę.
Tak, ale tak, ale tak nie róbcie, bo nie każdy, nie, ka-, nie każdy ten nie, Tymon.
Serio? Ale ja chcę ten dźwięk.
Wow, to jest najlepszy dźwięk świata.
Dobra.
Ready! Jedziemy!
Chciałam dodać, że nasze ciasto będzie ciastem wegańskim, bez jajek, no i zdrowym, prawda, bo z pomidorów. Więc oczywiście cały przepis znajdziecie w opisie na dole, a teraz możecie zobaczyć, jak chłopaki będą zmagać się tutaj w kuchni z tym nowym pomidorowym wyzwaniem. Uh! A ja, słuchajcie, a ja, a ja dzisiaj postaram się moją cierpliwość wprowadzić na wyższy stopień zen.
Chciałem odpocząć.
Zobaczymy, czy mi się to uda. Nie uda mi się. <laughs> Dobra, chłopaki.
Tata, dlaczego ty jest...
Cały czas robisz coś, gdzie ciężko jest zacząć.
Słuchaj, uatrakcyjniamy ci odcinek, żebyś nie wyszła znowu na zołzę, po prostu, żeby było więcej nas, no.
<laughs> To jest takie męczące. Będziecie potrzebowali dwieście pięćdziesiąt na jedną szklankę, tak?
No.
Krojonych pomidorów z puszki, czyli dwieście pięćdziesiąt tutaj, tym odmierz, w tym, w tym odmierz, proszę.
Czyli co? Passata, tak?
Tak, tej passaty dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Eee, bagno. Eee. <laughs> Always, to mogła być twoja reklama. <laughs>
I to wędruje tu.
Jaki dźwięk.
Teraz do tego dodaj banana. Tak naprawdę w, w skórce byś go wrzucił?
Tak.
Czy bym chciał w całości w skórce wrzucić?
Mmm. Banan. Mm.
Ale czad!
Co teraz? Dawaj szybko, następne.
Olej, który macie już tam wlany.
Olej wlany, wlany olej. Sam się wlał, słuchajcie.
Wszystko na razie tam wlewacie.
Cały, tak, cały.
I sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu gram słodzidła.
Czyli erytrotylu.
Czuję się znowu jak na wakacjach w Kolumbii. Tam miałem takie... Pracowałem sobie na takim Na takiej plantacji.
sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, tak pomiędzy, no, żeby było.
A.
Będzie to smakowało jak prawdziwa tarta, czyli będzie to obiad nasz prawdziwy.
Mama mówiła, że to nie będzie tarta.
To nie jest tarta.
Zobaczymy.
Tymon wie lepiej, słuchajcie.
Ja to włączam, żeby się miksowało. A wy w tym czasie możecie już robić tamte. Dwie szklanki mąki.
Tymon, robimy teraz Hot sixteen Challenge szybko.
Ale ja nie byłem nominowany.
Ja nominuję Tymona.
I teraz tak, dwie szklanki mąki.
Której?
I do mąki wmieszacie, wmieszacie zaraz rzeczy, więc najpierw wsypcie szklankę mąki. Tak, będzie, do, będzie dobrze wymieszać orkiszową z zwykłą taką właśnie. Dobrze, jakbyście po prostu zrobili miks tych mąk.
Dobra. Dobra, jest jedna szklanka. I gdzie ja to mam dać? Do miski?
Do miski.
Nie lubię bananów.
Dobra, i druga szklanka tej drugiej mąki. I do tej drugiej mąki wmieszasz łyżeczkę sody i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Chciałabym tylko Wam powiedzieć, że jeżeli e, nie używacie proszku do pieczenia, to możecie w całości sodą zastąpić, jeżeli nie chcecie proszku do pieczenia.
Ile tej sody?
Łyżeczkę sody i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Mógłbyś równie dobrze dać półtorej łyżeczki sody, no, nawet bez, mogłoby być bez proszku do pieczenia. Więc możesz tak zrobić.
Dobra, wsypane.
Dobrze, i teraz do tego, do tego chłopaki wsypcie proszę jedną łyżeczkę cynamonu płaską i jedną łyżeczkę imbiru.
Gałkę muszkietową.
My nie mamy, więc pół takiej naprawdę szczypta gałki muszkatołowej.
Tyle?
Trochę więcej. Dobra, wsyp.
Syp i jeszcze trochę, i jeszcze troszkę.
Jest okej.
Troszkę, troszkę, troszkę. Ja ci mówię.
<laughs> Troszkę.
Pięć dni później.
Gałkę muszkieterową, Tymon.
<laughs> Wiem.
Jest gałka muszkietera.
Tak, tyle, no. I pół łyżeczki soli.
Tyle.
No, jest! Wrzucaj.
Ja nastawię piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, nawet na troszeczkę mniej, i, bo ja daję grzanie góra-dół i termoobieg, więc nawet troszeczkę mniejszą temperaturę ustawię, bo u nas to bardzo mocno, niech on się już nagrzewa.
I co my mamy dalej robić?
I teraz tak, do tych składników suchych, które tutaj mamy,
No.
Mieszać te.
będziemy, tak, będzie trzeba wmieszać te, ale zanim je wmieszacie, to jeszcze dałabym wanilii tam troszeczkę.
A to...
Wlej całe.
Wow. Mieszaj.
Ok, to wszystko mamy wymieszane i trzeba teraz masę wlać do suchych składników.
Wlać to.
Mayday, mayday, krew się rozlewa.
Zbladła ta krew.
Nie, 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 nie paćkaj, tylko mieszaj, bo zaraz będziemy wszyscy tym opryskani. A to się ciężko spiera.
Daj chwilę.
Porządnie, Tymon, teraz.
Porządnie.
Na bardzo gładką masę. W jedną stronę najlepiej. Ciężka robota.
Nie wiem, jestem specjalistą.
Oka.
Na idealnie gładką masę.
Ale niektóre tam części są...
Tak.
Specjalista numer dwa.
Ja jestem numer jeden.
Mieszaj, mieszaj. Ma być gładziutko.
No, wow! Jak zmieniło kolor.
Wygląda jak lody, nie?
Do naszego ciasta użyjemy sobie takiej silikonowej foremki. Możecie też użyć keksówki.
Taksówki?
Keksówki. <laughs> Mateusz, co? To ciasto myślę, że z lodami będzie świetnie smakowało. I tak, i w przepisie jest, żeby zrobić lukier imbirowy, ale ja jestem za tym, żeby posmarować to kremem orzechowym. Albo zrobić polewę z masła orzechowego.
O, boli ręka.
Wylej, to, no już to świetnie ukręciłeś, więc weź to teraz przelej do yy, foremki.
O, o.
No lej, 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 lej. O nie, patrz, ono tutaj było z mąki.
No to tak wymieszaliście, panowie.
No to nie, to ono oszukało to ciasto.
Oj, chłopaki, ja tu widzę pełno mąki niedokręconej.
No przecież ja mówiłem, że yy, boli mnie ręka.
Ale tutaj mnóstwo widzę nie...
O, dobra, już do...
<laughs> To tak nie działa.
Ja tutaj mnóstwo...
Czekaj, tyle tam zostało.
Pomóc ci z tym skrobaniem? <laughs> Nie mogę. Nie mogę wytrzymać.
Chyba starczy, nie? Ech.
Pragnę to wyskrobać.
Serio?
Ty mówisz, co robisz?
Mam czkawkę.
Czkawkę?
Tak.
Już nie ma. <laughs>
Dobra. Ciasto trzeba wstawić do pieca i ustawić czas tak.
Ale już? Tak?
Tam co może? Poczekaj.
No w dół, w dół, w dół.
Bardzo ciężkie mamy łyżki, piekarnik w domu. Wszystko jest super ciężkie.
Proszę, się nie popatrz.
No. I ciasto poszło do piekarnika. Mamy sto siedemdziesiąt pięć stopni.
Ustaw timer.
Jest szesnasta dwadzieścia cztery i zaraz ustawiamy czas. Tu jest napisane czterdzieści pięćdziesiąt minut. Ja bym, ja bym po pół godzinie, y, dwadzieścia pięć minut bym sprawdziła, jak ono będzie wyglądało.
Daję.
Dobra.
No to teraz pozostaje tylko czekać na ciasto, aż wyrośnie. Czas minął i ciasto jest na bank gotowe. Nie wiem nawet, czy nie jest za suche.
Właśnie.
No jest bardzo mocno zrobione.
I co?
Trzeba je szybko wyciągać, natychmiast.
Aaaa!
Tada!
Pryk!
Dobrze, ciasto jest gotowe, ono musi wystygnąć oczywiście i wrócimy do Was z informacją, czy jest zjadliwe.
Ciasto to jakiś zakalec.
Ale moim zdaniem, nie, nie jest zakalec, bardzo dobrze wyrosło, ale moim zdaniem mogło być ciut krócej w piekarniku. Zobaczymy podczas jedzenia. Pachnie jak co?
Marchewkowe ciasto. Ty mówisz...
Pokaż.
Ale dlatego pachnie jak marchewkowe, ponieważ jest tam cynamon, gałka muszkatołowa.
Nie. To totalnie pachnie jak pomidor.
Tak, pokaż. Ale w ogóle nie czuć pomidora, kompletnie.
Marchewkowe.
E, dobra, słuchajcie.
Rozkroimy to ciasto. Zaraz się okaże, czy zrobiliśmy za długo w piekarniku. I przesmarujemy sobie to ciasto kremem orzechowym, który jest nutellą na wspomagaczach, dlatego że ma naprawdę bardzo dobry skład w przeciwieństwie do Nutelli, która o żadnym dobrym składzie tutaj nie ma co, co gadać, już Wam pokazuję, co tutaj jest. Więc jeżeli gdzieś widzicie ten krem, tą pastę z, z orzechów laskowych, to śmiało kupujcie, bo smakuje przepysznie.
Dobra. Jak tata? Bo jeszcze nie próbowałem.
Odrobinę za suche i za mało słodkie. W ogóle nie jest słodkie.
No ale krem będzie słodki.
Hmm. Smakuje jak marchewkowiec.
No moim zdaniem też smakuje jak marchewkowiec.
Jak marchewkowe, tylko nie, nie, nie ma w ogóle słodyczy w sobie.
Teraz ty? Teraz sobie nakładasz?
Mm. Ono jest mniej słodkie, ale jest wilgotne w środku.
No.
Po prostu no, możecie dodać więcej cukru niż, niż my dodaliśmy.
A ja mówiłem, żeby dać więcej cukru od początku.
Ale ja nie chcę więcej cukru, bo ja mam y, słodką pastę. No dobra.
A to my robiliśmy to ciasto, nie ty.
To... Moi drodzy, uważam, że ciasto wyszło całkiem w porządku. Faktycznie, gdyby nie było tutaj kremu, to ono powinno być bardziej słodkie. Natomiast to ciasto jest z założenia pod jakiś krem, pod, jakiś, pod, jakąś, pod jakąś polewę i tak dalej. Oczywiście można dodać więcej cukru, więc ja w przepisie podam tyle, ile my daliśmy, a ile można dać, żeby było dobrze. I pożegnamy się teraz z Wami.
Jak w familiadzie.
Pa!
Pam, pam, pam.
Tak, machajcie jak powiedzieć.